W drugiej połowie lat trzydziestych Władysław Sikorski, generał na politycznej emeryturze? Niezupełnie. Regularnie podróżuje do Francji jako lider polskiej opozycji i nieoficjalny ambasador jej sprawy. Oficjalnie jako osoba prywatna. Nieoficjalnie, by budować sojusze i badać nastroje w Europie. To czas, gdy kontynent drży przed wojną, a Sikorski rozumie, że sojusze trzeba budować, zanim padnie pierwszy strzał. W Paryżu spotyka wpływowych wojskowych i polityków. Rozmawia o zagrożeniu ze strony Hitlera i potrzebie wspólnej, zdecydowanej strategii. Ciekawostka: w swoich zapiskach, frustrując się opieszałością sojuszników, pisał o francuskiej biurokracji tak. Na Saharze szybciej porusza się karawana niż decyzja ministerstwa. Ale mimo frustracji, z każdej podróży do Francji wracał z siatką bezcennych kontaktów, które odegrają kluczową rolę. Już po wrześniu trzydziestego dziewiątego roku. Oglądaj całą serię Wojna Szyfrów. Sekrety historii opowieści zapraszają na YouTube.